Nauczanie domowe. Piątek, jedenasty tydzień zwykły. Psalm sto trzydziesty drugi, wersety od jedenastego do czternastego oraz siedemnasty i osiemnasty. Tytuł: Obietnica dla Dawida. Pan złożył Dawidowi niezłomną obietnicę, której nie odwoła. Zrodzone z ciebie potomstwo posadzę na twoim tronie. A jeśli twoi synowie zachowają moje przymierze i wskazania, których im udzielę, także ich synowie zasiądą na tronie po wieczne czasy. Pan bowiem wybrał Syjon, tej siedziby zapragnął dla siebie. Oto miejsce mego odpoczynku na wieki. Tu będę mieszkał, bo wybrałem je sobie. Wzbudzę tam moc dla Dawida, przygotuję światło dla mego pomazańca. Odzieję wstydem nieprzyjaciół jego, a nad nim zajaśnieje jego korona.
Obietnica jest kategorią teologiczną. Obietnica Boża jest źródłem nadziei. I warto to podkreślać, ponieważ czasami nam to umyka. Słowa, które wypowiada Bóg przez proroków, przez mędrców, przez autorów ksiąg biblijnych, przez samego Jezusa, to są słowa wielu obietnic. I dlatego możemy żywić nadzieję co do naszej przyszłości, co do planów, co do perspektywy i zamiarów na przyszłość. Z tego prostego powodu, że Bóg nam wiele obiecuje i potem dotrzymuje słowa. I potem to, co obiecał, staje się realne. Jeżeli tylko z Nim współpracujemy, to jesteśmy wspólnikami Boga. Wspólnikami w tym dziele, które rozwijając się, dochodzi do skutku. Jak dojdzie do skutku, w którym momencie, w którym miejscu, to już troszkę właśnie zasada współpracy tutaj to reguluje. Im więcej przyłożymy serca, czasu, uwagi, sił, tym bardziej możemy doczekać się tej realizacji i spełnienia tej obietnicy. Zwróćmy uwagę na dwie cechy, które psalmista tutaj podaje. Jest to obietnica niezłomna i nieodwołalna. Niezłomna Łatwo się domyślić, nic jej nie przekreśli, nic jej nie cofnie, nie złamie, nie przezwycięży, nic się nie może z nią równać. Po prostu ona jest jak potężny filar wbity i na nim możemy dalej budować to, co Bóg zamierzył. I jest też nieodwołalna. Raz dane słowo Boga obowiązuje. Bóg nie cofa słowa dlatego, że jakiś człowiek po drodze nie dorósł do swojej roli, jakiś człowiek się sprzeniewierzył powołaniu. Bóg nie cofa tego słowa. Bóg nie chce, żeby nagle to, co On zapowiedział, stało się nieważne, nierealizowane czy nieaktualne. Jest. Raz wypowiedziane Boże Słowo jest ciągle aktualne. I dlatego możemy się cieszyć tym, że gdy raz Bóg pobłogosławił małżeństwu, to to błogosławieństwo ciągle trwa. Ono nigdy nie jest cofnięte. Ono nigdy nie jest przez Boga zapomniane. To człowiek może coś nabałaganić, narozrabiać, poniszczyć, ale błogosławieństwo nadal jest. I jeśli ci małżonkowie wrócą do modlitwy i wrócą do Bożego planu, to to błogosławieństwo nie będzie mniejsze, nie będzie inne. Można by powiedzieć, jeszcze więcej się rozleje tego błogosławieństwa, kiedy po różnych życiowych zakrętach oni wracają właśnie do tego, bo Bóg chce, aby wszystko, co się dzieje, było realizacją tej obietnicy, tej zapowiedzi. A w związku z tym w naszym ludzkim sercu by ciągle panowała nadzieja. I spójrzmy teraz bezpośrednio na tę zapowiedź. Bóg obiecuje Dawidowi, że zrodzone potomstwo posadzi na tronie. Bóg obiecuje ciągłość. Bóg obiecuje, że będzie się opiekował rodem, który jest pod jego opieką, dlatego że realizuje zamiar Boga. My tak samo możemy myśleć o sobie. Moja rodzina, mój ród jest błogosławiony, bo ja rosnę razem z tym słowem obietnicy, bo ja chcę realizować, na ile mnie tylko stać, na ile tylko mogę, tę zapowiedź Bożej obecności, Bożej pomocy i Bożego działania. Jezus mówi, kto słucha słów moich, nie umrze na wieki. No więc czytamy Ewangelię. No więc słuchamy słowa na liturgii. Kto słucha tego słowa, nie umrze. To jest piękna obietnica, to jest zapowiedź czegoś wspaniałego. I ja chcę się uchwycić tego i według tej zasady postępować, że słowo Boga jest obowiązujące, nieodwołalne i chcę, i przyjmuję. I staję się coraz bardziej uczestnikiem tej zapowiedzi.
I druga ważna tutaj obietnica, która została podana, jeśli zachowają przymierze, zachowają też władzę i jedność królestwa. Te słowa, którymi się posługuje psalmista, brzmią tak. Wzbudzę tam moc dla Dawida. Przygotuję światło dla pomazańca. Łatwo możemy to rozpoznać, pomazańca, czyli Chrystusa. Bóg wzbudzi moc, jest to możliwe. I Bóg da światło pomazańcowi. I wiemy, że Jezus przyszedł w mocy i w świetle. W mocy ducha, a sam o sobie powiedział, że jest światłem świata. To się stało. Ta zapowiedź została wypowiedziana, a potem zrealizowana. I stało się to w Jezusie. Patrząc na to, możemy powiedzieć: Boże, no to ja tak chcę. Ja chcę słuchać Twojego słowa i iść za tym. Jakimi obietnicami Bóg nas obdarza w tym wymiarze podobnym do Psalmu sto trzydziestego drugiego. To jest wymiar historyczny, to jest wymiar długodystansowy. Więc Jezus też takie obietnice dał. Ja jestem z wami aż do skończenia świata. Przez każdy dzień. Jezus nie przeskoczy jakiegoś dnia, nie minie jakiegoś tygodnia, ale jest. Teraz jest. Niektórzy myślą, o jakie trudne czasy, jakie niespodziewane wydarzenia. A Jezus mówi, ale ja tego dnia nie minąłem. Ja jestem z tobą w tym tygodniu. W tygodniu, w którym może bombardują cię różne trudne wydarzenia, niepokojące wieści, czy jeszcze nie wiadomo co. Ale Jezus mówi, ja jestem z tobą. Naprawdę każdego dnia. We wszystkie tygodnie i w każdym miesiącu. Ja nie odwróciłem swojego zainteresowania, swojej twarzy, swojej łaski od tego miejsca, w którym ty żyjesz. Tu jest teraz twoje błogosławieństwo. Możesz je przeżywać, jeśli ze mną będziesz współpracował. Jeśli to przymierze będzie z twojej strony ciągle czymś, co aktualizujesz, bo mówisz, wierzę, Boże, chcę. Niektórzy pytają, gdzie był Bóg albo gdzie jest Bóg w takich trudnych sytuacjach. Odpowiedź jest prosta. Bóg jest przy swoim Kościele. Cierpiący, opluty, zniszczony, zhańbiony. Wśród tych najbardziej potrzebujących, wśród tych najbardziej skrzywdzonych, tam jest Bóg. On się nie odsunął od nikogo. Przybliżaj się do Słowa Boga i do Jego obietnic, abyś żył nadzieją. I niech Ci błogosławi Bóg nadziei, Ojciec, Syn i Duch Święty.